Dzień dobry, witajcie moi drodzy w kolejnym materiale na kanale, w kolejnym odcinku z Battlefielda, a dzisiaj jest mi bardzo miło nagrać materiał jak za starych, dobrych czasów z konsoli. Ja aktualnie w dalszym ciągu posiadam konsolę PlayStation cztery, oczywiście już weszliśmy w tą nową generację PlayStation pięć i tak dalej, i tak dalej. Natomiast powiem wam szczerze, że ku temu są dwa powody, i, a w zasadzie trzy. I wiem, że część z was na pewno się ucieszy z tego powodu, że pojawiła się konsola, bo tak naprawdę to od grania na konsoli w F P S-y, tak, wiem, że to brzmi dziwnie, zaczynała się moja przygoda, jeżeli chodzi o granie i o nagrywanie na YouTubie, też streamowanie swoją drogą, dlatego pomyślałem, że fajnie będzie sobie coś takiego po latach zrobić, tak pogadać z wami przede wszystkim, bo to pogoda też nie zachęca do robienia czegokolwiek. Nie wiem jak u was, ale u mnie wygląda to wprost tragicznie. Roztapiam się, mam spocone dupsko, więc dzisiaj tak bardziej na luzie. Dla części z was właśnie rozpoczęły się wakacje, mówię tutaj o młodzieży szkolnej, o młodzieży studyjnej. Dajcie mi znać, jak tam wam poszło, jakie macie plany. Ogólnie wszyscy wakacyjne. Oczywiście ramówka u mnie na kanale się nie zmieni. Myślę, że również fajnie będziemy spędzać czas tutaj na tymże kanale F P S-owo w trakcie wakacji również. A powody, o których wam wspominałem, wiążą się bezpośrednio z przekroczeniem przeze mnie, a w zasadzie przez nas, bo gdyby nie wy, to by się nie udało, pięćdziesięciu milionów odsłon na kanale. I wiem, że w ogólnym rozrachunku kraju, świata, kogokolwiek, czegokolwiek, pięćdziesiąt milionów nie jest to coś niesamowitego, natomiast w moim przekonaniu lubię patrzeć na te pięćdziesiąt milionów w świecie F P S-ów, w Battlefieldzie, w Rainbow Six Siege, ogólnie w Polsce, jako coś bardzo fajnego, jako coś wyjątkowego, za co wam bardzo serdecznie dziękuję. Przez te lata oglądacie te materiały, gdyby nie wy, na pewno nie chciałoby mi się tego wszystkiego robić, a też nie ukrywajmy, nie miałbym sposobności, bo od dłuższego czasu jest to po prostu moja praca. Dlatego bardzo serdecznie wam dziękuję za to wieloletnie wsparcie, które mi okazujecie. Powód numer dwa, który sobie rozwiniemy jeszcze pod sam koniec tego materiału, to nowa oferta PlayStation. Kiedyś było samo PlayStation Plus, aktualnie PlayStation w swojej subskrypcji oferuje tym razem trzy różne progi. Ja osobiście wykupiłem sobie ten najwyższy, dlatego pod koniec tego materiału przedstawię wam po prostu, co się z czym je, bo właśnie dzięki temu zagrałem sobie ostatnio na konsoli w grę Patapon. Nie wiem, czy pamiętacie, na P S P, jedna z najbardziej klasycznych i najbardziej kultowych gier, czy też chociażby Loco Roco dwa, również jedna z najmilej przeze mnie wspominanych, a że katalog klasycznych gier jest dostępny, no to postanowiłem sobie tak, a nie inaczej ostatnio pograć. I powiem wam, że na konsoli od zawsze grało mi się w F P S-y, bo jednak osiemdziesiąt procent czasu na tych F P S-ach spędzałem zawsze.
Grało mi się bardzo, bardzo dobrze. Jednak to strzelanie na padzie to jest, moi drodzy, jak jazda na rowerze. Tego się po prostu nie zapomina. Wiem, że część z was, którzy nie znają moich korzeni, może się teraz obruszyć, ale jak to na konsoli, na padzie, jak w ogóle, jak to można grać na tym padzie? Przecież to jest totalnie nienaturalne. Słuchajcie, zaufajcie mi, da się do tego przyzwyczaić, da się tego nauczyć i za każdym razem, gdy sięgam po tego pada na Battlefieldzie cztery czy w jakiejkolwiek innej grze, to gdzieś tam ta nutka tych czasów, gdy siadało się ze znajomymi, czy to na imprezach jeszcze na starym, starym Xboxie, czy na grupie na PlayStation i grało się przez sześć do ośmiu godzin w tego Battlefielda, zawsze gdzieś to tam się odzywa i po prostu fajnie to smakuje, fajnie to wszystko brzmi, fajnie to tak beztrosko wygląda, bo tak granie na padzie dla mnie jest zdecydowanie bardziej beztroskie niż na myszce, ale o tym powiemy sobie później. I ja jeszcze wychowałem się w czasach, w których ogólnie istniało przeświadczenie, że jeżeli postawiłoby się gracza na padzie z graczem na myszce, no to jednak ten gracz myszkowy ma naturalną przewagę ogólnie czasu reakcji, ogólnie również precyzji we wskaźniku. Nie jest to nic nadzwyczajnego, nigdy nie było. Zazwyczaj za każdym razem wszyscy się oczywiście w tych kwestiach zgadzali. Stąd między innymi kiedyś przecież bardzo dużo różnego rodzaju dyskusji na temat kronusów, różnego rodzaju adapterów na myszkę, na konsolach, których ja nigdy zwolennikiem nie byłem. I powiem wam, że czasy się chyba odrobinę zmieniły, głównie ze względu na to, że teraz coraz więcej gier oferuje usługę crossplay. Moim zdaniem dobrze się dzieje, natomiast nie wszystkie gry są do tego przystosowane albo nie wszystkie gry wrzucają po prostu pecetowców i konsolowców w jedno środowisko, tak jak być to zrobione powinno. Bo coraz częściej ta tendencja, przynajmniej z tego co widzę, na przykład w takim Call of Duty czy w Warzone, się odkręca i to gracze, którzy zazwyczaj grają na pececie, bardzo często narzekają na konsolowców z uwagi na ich autoasystę, która to zawsze na tych konsolach była obecna. Takie już po prostu środowisko gry, które miało zawsze swoje plusy, swoje minusy. I ja zawsze potrafiłem docenić gracza, który gra na padzie, na konsoli. Gro mojego F P S-owego życia na dobrą sprawę to przede wszystkim pady i konsola i miło sobie tak po dosyć długim czasie wrócić właśnie troszkę się, nie ukrywam, bardziej odprężając, grając na tejże konsoli, bo czasami pojawiały się pytania: Kromka, dlaczego przestałeś grać na konsoli, dlaczego już nie nagrywasz na tej konsoli, a przeszedłeś na peceta? I wydaje mi się, że dzisiejszy materiał też jest takim fajnym momentem, aby może o tym troszkę opowiedzieć, chociaż wielokrotnie już w różnych filmach gdzieś o tym wspominałem. Granie na konsoli zawsze było dla mnie bardziej chillerskie. Nie ukrywam tego, zawsze gdy siadam na komputerze i grałem w Siege'a czy w B F-y, czy w jakiegokolwiek innego F P S-a, to automatycznie byłem bardziej spięty. Automatycznie zależy mi na tym, aby zrobić lepszy wynik. Zawsze, gdy grałem na konsoli, nie był to jakiś giga priorytet. I nie mówię, że teraz też tak jest, ale w mojej świadomości posiadanie myszki i teoretycznie dokładniejszego narzędzia do celowania wymusza na mnie taką bardziej kompetytywną naturę. Grając na padzie, na konsoli zawsze byłem bardziej wyluzowany, bardziej wychillowany, jednak to narzędzie, które mam pod ręką i wszystkie guziki pod dwoma, trzema, czterema palcami sprawiają, że bardziej na luzie podchodziłem do rozgrywki, nawet do multiplayera F P S. I wiele rzeczy zmieniło się w momencie, w którym zacząłem grać w Siege'a. Ogólnie Siege jako gra bardzo dużo dała mojemu kanałowi, bardzo dużo dała mi i bardzo tęsknię za tymi pierwszymi latami Siege'a, ale to myślę, że taki syndrom tego, co było kiedyś, nie o to tutaj aktualnie chodzi. I w momencie, w którym dostałem po prostu kod na Rainbow Six Siege na peceta, zacząłem grać ze starą ekipą, z Juchim, z Rokiem, z Grabą, z wieloma innymi osobami z Jaroka lata, lata temu. I po prostu tak już zostało. Rainbow Six Siege jest i był zawsze dla mnie grą, co do której nie wyobrażałem sobie, aby grać na padzie, bo jednak trzymanie jakiegoś kąta, jakieś wychylanie, generalnie centymetry, czasem milimetry za ścianą robiły kolosalną różnicę, więc jednak na tej myszce po prostu w Siege'a grało się lepiej. Później w pewnym momencie doszły również pewnego rodzaju techniczne uwarunkowania, że po prostu oprogramowanie do nagrywania różnego rodzaju rzeczy na komputerze jest sto razy bardziej intuicyjne, Nvidia Shadowplay, O B S, więc tak to już się po prostu potoczyło drogą naturalną, że ta konsola gdzieś powoli była marginalizowana. Pamiętam, jak jeszcze w Battlefieldzie jeden bardzo często grałem właśnie na konsoli po to, aby raz na jakiś czas zagrać sobie snajperem właśnie na komputerze. No i automatycznie powolutku przechodziło to właśnie wszystko w kierunku takim, jaki widzicie teraz, peceta. I te ostatnie odwiedziny na Battlefieldzie, na konsoli, mimo że konsola stara, mimo że konsola wysłużona, mimo że zrobiłem na niej setki filmów tak naprawdę, z Battlefielda głównie, bo gdy grałem na konsoli, to jednak ten Battlefield to było sto procent jeszcze czasy przedsiege'owe. Gdy sobie wszedłem na jeden z polskich, okazało się, serwerów na PlayStation cztery, jeden jedyny, i naprawdę spotkało się bardzo wielu Polaków wtedy na tymże serwerze, to gdzieś tam od razu zagościł ten uśmiech na mojej twarzy, gdy pamiętam, jak robiło się przecież plutony, gdy wow, jeszcze plutony można było w tym Battlefieldzie robić i było pięć czy sześć nawet plutonów chleb i każdy gdzieś tam ten tag przed swoim nickiem miał, dzierżył.
I to były naprawdę bardzo fajne czasy. Inne czasy. To nie jest tak, że teraz są gorsze. W dalszym ciągu jestem bardzo szczęśliwym człowiekiem. Jestem na zupełnie innym etapie swojego życia niż byłem kiedyś. Bardzo wdzięcznym za to przede wszystkim, co mam. I mam nadzieję, że gdzieś tam jeszcze coś jest mi Battlefieldowo. Ostatnio się ten Battlefield <laughs> nie za bardzo udaje, ale ogólnie YouTube'owo pisane. Może na konsoli bardziej niż na pececie. Kto wie. Wracając natomiast jeszcze na chwilę do tego początku, do tych różnych trzech progów, które aktualnie PlayStation wprowadza, są to progi Essential, Extra oraz Premium. Każdy z tych progów oferuje coś innego i również w tym wszystkim zmienia się oczywiście cena. Aktualnie sytuacja wygląda tak, że subskrypcja jednomiesięczna za usługę Essential, czyli coś, co było kiedyś zwykłym PlayStation Plusem, kosztuje trzydzieści siedem złotych. Subskrypcja dwunastomiesięczna to koszt dwieście czterdzieści. Jeżeli wybierzecie sobie opcję Extra, subskrypcja miesięczna kosztuje pięćdziesiąt osiem złotych i poza wszystkim, co dostaniecie w progu Essential, czyli gry co miesiąc, kolekcja PlayStation Plus, pamięć w chmurze, wieloosobowa gra online i tak dalej, i tak dalej, dostajecie do tego katalog gier. Jeżeli natomiast zdecydujecie się na wykup premium, tak jak zrobiłem to ja, w kwocie subskrypcji jednomiesięcznej za siedemdziesiąt złotych albo dwunastomiesięcznej za czterysta osiemdziesiąt, to dodatkowo otrzymacie wersje próbne gier, czyli demówki, transmisję strumieniową w chmurze, w zależności od tego, w jakie gry chcecie grać. Ja na przykład zagrałem sobie w parę gier w transmisji strumieniowej z PlayStation trzy, teoretycznie, oraz katalogi klasyki. I właśnie ten katalog klasyki najbardziej skradł moje serce, bo parę dłuższych chwil w cudzysłowie straciłem na patapony. Kto gra, ten gra. Jeżeli nie graliście, to koniecznie w jakiś sposób spróbujcie, bo gra naprawdę warta uwagi, czy też Loco Roco dwa. Osobiście liczę na to, że ten katalog klasyki i transmisja strumieniowa w chmurze zostanie jeszcze bardziej rozwijana, tak że po prostu tych gier będzie z miesiąca na miesiąc coraz więcej. Także moi drodzy, mam nadzieję, że ten taki materiał wspominkowy wam się spodobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę. Jeżeli nie, łapki w dół. Jak zawsze pamiętajcie, Kromka gada radzi, nigdy was nie zdradzi. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania i do usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się. Pa, pa.